Siema, z tej strony Gabi Jelonek z podcastu Welon i Mucha, program o ślubach. I w tym roku również dołączam do akcji Podcasty dla WOŚP. Serdecznie Was zapraszam dwudziestego dziewiątego stycznia na trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy razem do końca świata i jeden dzień dłużej, a my przez cały dzień streamujemy na YouTubie najdłuższy i najweselszy podcast na świecie. Mój slot będzie około godziny siedemnastej. Będę rozmawiała razem z Romą Komorniczak, wedding planerką, o tym, jak biorąc ślub, pomóc też innym. No bo często prosicie przecież o coś innego zamiast kwiatów, żeby goście Wam przynosili i może to być na przykład zbiórka charytatywna. Mogą to być datki, mogą to być przedmioty, które chcecie przekazać później domom dziecka, fundacjom czy schroniskom. Jak to zrobić, żeby to było legalne i sensowne, żeby nie zebrać niepotrzebnych przedmiotów? O tym będzie nasza rozmowa. Słuchajcie nas koniecznie. Wpłacajcie do podcastowej puszki. Nasza podcasterska puszka już jest otwarta. Możecie wpłacać online. Bądźcie z nami do końca świata i jeden dzień dłużej. Do usłyszenia i zobaczenia. Cześć!